Ha ha! The fun has been doubled!
No hej. Witam was, wasz lubiany Tyber. Sorka, że nie nagrywałem, lecz nie mam już żadnego wyjaśnienia. Poczekajcie. Coś... O, nie chciało mi się nagrywać. Łatwo. Po prostu... Nie chciało mi się. Jestem walonym leniem. Chcę was przeprosić. Dostajecie bon na wyzywanie mnie w komentarzach. I chciałem jeszcze wam podziękować za wyświetlenia pod moimi poprzednimi filmami. Jestem wam bardzo wdzięczny. O właśnie, postaram się nagrać jakiś dużo lepszy specjal na 50 subów. Więc zostawcie suba, lajka i napiszcie tam coś w komentarzu. Jaki chcecie tutorial lub coś innego. Dosłownie nie wiem, co nagrać. Jutro pewnie jakiś odcinek wrzucę. No jestem wam bardzo wdzięczny za wyświetlenia pod poprzednimi filmami. Dziękuję wam, że jak jeśli tutorial drugi ma aż już 100 wyświetleń, jestem za to bardzo wdzięczny. No i co, nie mam co mówić. Dziękuję wam. Zostawcie łapkę, suba, napiszcie coś w komentarzu. Macie bon na wyzywanie mi w komentarzach, proszę. I co, jesteście super widzowie. Jesteście najlepsi, dziękuję wam. Napiszcie, jaka u was pogoda. U mnie słonecznie. No co? To będę kończył. Bye bye.
No więc jeszcze ja i chciałam tylko powiedzieć, że w komentarzu napiszcie, czy chcecie live'a, bo właśnie ogarniam to z Adrianem. Pa!